Siemanko, witam w mojej kuchni. Teraz przyszedł czas na dynię. Za niedługo jest Halloween i my sobie takie dynie wszędzie możemy kupić. Tego naprawdę jest wysyp jak nie wiadomo co. I powiem wam, że zawsze widzę w domach ludzie wycinają jakieś wzorki w tych dyniach i później wkładają świeczkę i podpalają ją. Później ta dynia gnije i powiem wam szczerze, że to jest bezczeszczenie dyni. Nie bezczeście dyni w tym roku, tylko przygotujcie sobie z niej taką fajną zupę. Zupę wegetariańską i zupę, która na pewno będzie e, świetna. Zupa krem z dyni, e, z dodatkiem mleka kokosowego, e, tymianku i czosnku. Te składniki naprawdę fajnie się ze sobą komponują. Jak zobaczycie moją zupę, to na pewno sobie ją przygotujecie. No i co nam będzie potrzebne? Jedna duża dynia. Ja tutaj mam trzy cebule, muszę sobie je pokroić. Bo to wszystko wrzucamy do garczka, tu nie ma dużej filozofii. Jedziemy. Kroimy cebulę. Wrzucamy ją do garczka. Następnie czosnek. Cała główka powinna nam wystarczyć. Dość dużo czosnku, bo dynia lubi czosnek. Tak więc obieramy sobie wszystko. I wrzucamy ten czosnek w całości. Nie musimy go rozdrabniać, bo i zupę i tak będziemy mielić. Jeszcze kilka gałązek tymianku. Ja sobie go obwiążę y, nitką, żeby nigdzie mi te łodygi nie spieprzyły, żeby później można było wyciągnąć to w jednej całości i to wypieprzyć, jak e, tymianek już odda się w całości. Odda swoje zapachy, odda swoje smaki, aromaty. Hop. Podstawa do naszej zupy jest już gotowa i teraz jedziemy z dynią. Uważajcie, żeby sobie palców nie, nie pokroić przy tym, bo kurczę, dynia jest naprawdę yy, bardzo twarda. Bardzo twarda i czasami ten nóż gdzieś ucieka, później palec, krew się leje, a to ma być danie wegetariańskie. Tutaj krwi nie potrzebujemy. Najbezpieczniej będzie rozwalić taką dynię siekierą. O, widzicie? Pęka fajnie. I musimy pokroić, wyciągnąć wszystkie pestki, cały miąższ i musimy ją obrać. Dynię sobie kroimy, wrzucamy do garczka. Wlewamy odrobinę oleju, dodajemy jeszcze szczyptę soli. Ja sobie rozdzieliłem moją zupę na dwa garczki, że, bo nie było zbyt dużo miejsca w tym. W tym momencie musimy podsmażyć tą cebulę, podsmażyć czosnek, dynię i te wszystkie rzeczy, jakie tam w środku są. Niech one puszczą swoje smaki i aromaty, bo to jest zupa i ona musi przejść tymi smakami. I podsmażamy sobie tak, o, na oleju, spokojnie, nigdzie nam się nie śpieszy. A za chwilę będziemy dodawać resztę przypraw. Dobra, teraz do mojej dyni dodamy kilka rzeczy, żeby yy, ta zupa przeszła tymi smakami. Tutaj mam sok pomarańczowy, wlewam sobie.
Wleję pół tutaj, pół tu. To jest nieważne. Później i tak to wymieszam razem. Mleczko kokosowe. O. No i oczywiście papryczki chili. Ja nie wyciągam z nich pestek. Ja chcę, żeby one naprawdę piekły, bo to będzie takie fajne połączenie słodkości, takiej nuty kremowej z pikantnością. To uwielbiam. Jeszcze dodam tu, tutaj trochę wody. O, żeby przykryć te dynie, żeby one po prostu puściły swoje smaki. Teraz sobie mielimy tą zupę na krem. Teraz przyszedł czas, żeby doprawić naszą zupę. I ja tutaj dodaję odrobinę masła. To masło się roztopi, spokojnie. Jeżeli chcecie mieć ją taką bardzo gęstą, to zostawcie ją gęstą. Jeżeli chcecie mieć odrobinę mniej gęstą, dolejcie trochę zwykłego mleka, bo wtedy będzie taki fajny smak, albo śmietanki. Ja tutaj jeszcze mam trochę śmietanki i też to wleję tutaj. Wymieszam wszystko razem. Moja zupa z dyni jest już gotowa, tak więc wylewamy ją na talerz. Tak, piękny talerz zupy krem. Do tego odrobinę świeżej kolendry. A jeżeli nie macie świeżej kolendry, to nie musicie jej używać. Ja sobie jeszcze to poleję śmietanką. Tak. Pięknie. I to jest moja zupa krem z dyni. Świetna, świetna, naprawdę kremowa, fajna konsystencja. Mm. Mm. Jeżeli nie jedliście nigdy zupy krem z dyni, to musicie ją spróbować, bo to jest jedna z najlepszych kremów, jakie kiedykolwiek jadłem. Tym bardziej, jeżeli lubicie pikantne jedzenie, to ona jest taka fajna, pikantna i przede wszystkim aromatyczna. Mm. Dziękuję bardzo, życzę smacznego, a po więcej przepisów na takie zupy i nie tylko, zapraszam na Facebooka, stronę Kocham Gotować. Do zobaczenia.